Ej, widzieliście? Ostatnio na różnych portalach zaroiło się od informacji na temat nowych czołgów. Wszystkie, które dziś zobaczycie, trafiły właśnie na Supertest. Supertesterzy to dość wąskie grono osób. Jeżeli chcesz nim zostać, musisz być obywatelem Kazachstanu, który posiada minimum dwie kozy, no i musisz zdobyć K2 zimą. Niby tak niewiele, ale jednak podziękujesz. Nie tak dawno WG wprowadziło nową linię czechosłowackich czołgów, a już ostatnio została nam zaprezentowana nowa linia czołgów amerykańskich HOI. Sorry, pomyliłem się, linia nazywa się YOH. Do wspomnianego wcześniej supertestu jednak nie wjechała cała linia tych nowych czołgów, lecz tylko ósmotierowa premka M-IV-Y, którą najprawdopodobniej wpierdzielą do paczek. Drugim pojazdem, który trafił do supertestu, jest dziewiątotierowy radziecki Object 590, który będzie posiadał magazynek na 3 pociski. Dodatkowo może posiadać bonus do zarobków, podobnie jak STRVK. Ale znając tych agentów z Mińska, będzie on zarabiał kredyty, obligacje i dodatkowo będziemy mogli go zdobyć w paczkach świątecznych za określoną kwotę. No chyba że posiadasz kartę dużej rodziny, ponieważ w WOTA grasz ty, twój stary i dziadek, tylko w niedzielę po kościele. Wtedy otrzymasz dodatkowy rabat na zakup paczek minus 69%. Kolejnym nowym pojazdem jest szwedzki śrubokręt, czyli Tornvagn, ósmotierowa premka, która będzie miała 1600 HP, minus 10 stopni opuszczania armaty, działo z alfą 400 i peną 248 oraz 297 mm na goldzie. Następną maszyną jest brytyjska premka ósmego poziomu, czyli Caliban, co niektórzy już określili ten pojazd mini lodówką i wcale się nie dziwię, bo jednym strzałem zadaje 950 uszkodzeń i będzie posiadał magazynek na dwa pociski, które wystrzelimy pomiędzy sobą co 8 sekund. Szczerze nie wiem, co będzie z tym czołgiem, w sensie jak go zdobędziemy itp. Z całą resztą, którą wymieniłem wcześniej, też nie wiem, co będzie. No ale to wszystko zobaczymy w niedługim czasie. Pozostały nam dwa pojazdy, które zapewne Was mniej interesują, bo są to lolki piątego tieru. Pierwszym z nich jest 110. już wersja czołgu KW, czy tam KV, czyli KV-1 Shielded. Jak to czytać, czy KW, czy KV, zależy od tego, czy wymawiasz R, czy L. A ostatnią maszyną jest premka M4A2 T-34 piątotierowa radziecka, której kadłub jest od amerykańskiego Shermana, a wieża od radzieckiego T-34. Dajcie znać, co sądzicie o tym materiale. Pamiętajcie o łapkach w górę, subach. A propos subów, jestem wam bardzo wdzięczny za każdego z nich. Jeżeli jesteś sprytny, to zauważyłeś, że mam ich już 1000, a to więcej niż liczba mieszkańców mojej rodzinnej miejscowości. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że już niebawem. Cześć!